Nie chcesz Delta pójść sam na A na przykład?
Wysłannik Boży. No dobra, tylko mnie pewnie kurwa złapią z bombą w połowie, no.
C T, C T. Nie wiem, ile oni mają kurwa tych granatów.
Wszystkie.
No kurwa, flash.
Może nie da się wskoczyć.
No, Delta został wysłany na misję na A, więc...
Jeden jest C T.
Ktoś musi wynieść pieczeń, nie?
A W w cave'ie.
Kurwa, tu jest dwóch, przy drewnie i cave, A W P. Jeden C T był, czyli chyba jest pusty B S?
Nice. Jeszcze jeden jest.
Paka na donat. A W P od C T.
<clears throat> Chodź do mnie może. Aż teraz już chyba chuj.
Co to?
Mm, zablokowałem cię. Wychodzi C T.
Dwóch C T.
Ustawcie się, niech jeden patrzy mida, drugi...
Broi. Bohater.
Nice. Kurwa,
No i zajebiście.
Zajebiście.
kolowałem, co Delta, żeś poszedł na A.
Geniusz.
<laughs> Wymagało to tylko, żebyś zajebał.